Lekcja trzecia modułu czwartego. Niech klienci szukają Ciebie. Nie ma co ukrywać, że najlepszą sytuacją dla copywritera jest taka, kiedy to jego dotychczasowi klienci polecają go dalej i dzięki temu copywriter zdobywa kolejne zlecenia. Oczywiście nie jest to możliwe na samym początku współpracy, Twojej pracy jako copywritera, bo aby coś takiego nastąpiło, musisz wykazać się kilkoma cechami, musisz pokazać najlepszą jakość i musisz zadbać o to, żeby po prostu mieć jak najwięcej klientów, którzy będą Ciebie dalej polecać. Są też inne metody, które pozwolą Ci na to, że to właśnie klienci będą szukali Ciebie, a nie na odwrót, i za chwilkę o wszystkim Ci opowiem. Najważniejsza rzecz, dbaj o najlepszą jakość. Oczywiście ja zachęcam do tego, żeby dbać o najlepszą jakość zawsze, bez względu na to, czy jest tutaj w tym jakiś Twój ukryty cel. Jak może czytałaś w moim e-booku osiem wskazówek dla copywritera, tam jedna z lekcji właśnie dotyczyła tego, żeby zawsze dawać najlepszą jakość, bez względu na to, czy dostaniesz za to zapłatę pięć złotych, czy też pięćset, czy nawet będziesz pracować za darmo. Ja uważam, że właśnie dzięki temu, że zawsze pokazywałam to, co mam najlepsze i dawałam od siebie wszystko, na co było mnie w danym momencie stać, to właśnie dzięki temu udało mi się, można powiedzieć, osiągnąć jakiś sukces w copywritingu. Więc jeżeli Ty będziesz zawsze pokazywać swoją najlepszą stronę, dawać od siebie najlepsze teksty, to automatycznie klienci będą bardzo zadowoleni, co będzie się przekładać na nasze kolejne punkty, o których za chwilkę Ci opowiem. Dlatego, że kolejny punkt to jest poproś o referencję. Jeżeli wykonasz zlecenie dla jakiegoś klienta, a on nie będzie zadowolony z tej współpracy, albo będzie taki zadowolony, wiesz, po środku, niby okej, ale nie ma szału, to albo nie wystawi Ci tych referencji wcale, albo będą to takie bardzo suche, jakieś takie fakty, które tak naprawdę niewiele powiedzą przyszłym klientom o Tobie. Więc to wszystko się ze sobą wiąże. Jeżeli już wykonasz zlecenie dla klienta, on będzie z tego zlecenia zadowolony, poproś go o dwa, trzy zdania dosłownie, chyba że ma ochotę na więcej napisać, no to poproś go o to, żeby dał Ci właśnie jakąś, jakieś referencje, żeby napisał coś o współpracy z Tobą. I później możesz to wykorzystywać na przykład na swojej stronie. Oczywiście poinformuj o tym klienta, że będziesz to tak wykorzystywać w taki sposób. Zapytaj, czy, czy możesz tam umieścić jego imię, nazwisko, czy możesz umieścić jego firmę. Byłoby idealnie, bo takie anonimowe referencje nie do końca spełniają swoją rolę, więc super byłoby, gdyby klient zgodził się na podanie jego danych.
Stwórz dobrą relację z klientem. Taka fajna rzecz, jeżeli wykonujesz jakieś zlecenie dla klienta i wiesz, że to będzie na przykład stała współpraca, albo przynajmniej nie tylko jednorazowe zlecenie, tylko jakaś, jakiś pakiet kilku różnych zleceń, to fajnie jest starać się stworzyć relację z klientem, czyli nie na zasadzie wymiany, ty mu dajesz tekst, on ci daje pieniądze, tylko podpytać go o jego firmę, podpytać o jego, o to, co w tej firmie się dzieje, o jaki ma plan na nią. Możecie sobie w ten sposób zacząć rozmowę i stworzyć fajną atmosferę, która troszeczkę może imituje taką atmosferę między pracownikiem a szefem, gdybyś na przykład pracował gdzieś w biurze, bo jakby nie patrzeć, ten klient jest troszeczkę twoim szefem, no bo dla niego wykonujesz jakąś pracę, a on ci za to płaci. Więc warto sobie taką fajną relację z klientem stworzyć, bo automatycznie on będzie później bardziej chętny żeby, do tego, żeby polecać ci dalej, bo zapamięta ciebie. Wyobraź sobie, że jest jakaś duża firma, która, nawet niekoniecznie duża, ale po prostu jakaś firma, która zleca różne zadania freelancerom. Jeżeli taki, taka firma ma na przykład copywritera, grafika, programistę, korektora i tak dalej, to pewnie ciężko byłoby każdą z tych osób zapamiętać i z każdą z nich stworzyć relację, jeżeli ona sama tego nie zainicjuje. Jeżeli ty to zrobisz, no to automatycznie taki szef, ta, ten klient bardziej ciebie zapamięta i będzie bardziej skłonny do tego, żeby cię dalej polecać. Zadbaj o pozycjonowanie. W tym momencie wychodzimy troszkę z tego polecania przez klientów i wchodzimy w inne rejony, w których powiem Ci właśnie, w jaki inny sposób możesz sprawić, że to klienci będą szukali Ciebie, a nie Ty ich. Zadbaj o pozycjonowanie, czyli generalnie chodzi o to, żebyś wyświetlał się wysoko w wyszukiwarce na dane hasło. Na przykład hasło copywriter i nazwa Twojego miasta, jeżeli jesteś lokalnym copywriterem, albo copywriter sprzedażowy, albo jakieś inne hasło, na którym Tobie zależy, żeby te osoby Cię wyszukiwały właśnie w ten sposób. No to Ty będziesz copywriterem, więc musisz sobie coś takiego fajnego wymyślić, musisz stworzyć do tego całą strategię, zastanowić się, w jaki sposób najlepiej pozycjonować swoją stronę. Jak już gdzieś wspominałam, no to w tym wypadku raczej konieczne będzie prowadzenie bloga, więc zastanów się, czy, czy w tym momencie jest sens coś takiego robić. Podpowiem Ci, że nawet jeżeli um, nie uda Ci się wypozycjonować dość wysoko na jakąś frazę w wyszukiwarce, to tak czy siak prowadzenie bloga, dzielenie się swoją wiedzą, pokazywanie się gdzieś w mediach społecznościowych e, automatycznie sprawia, że więcej osób o Tobie słyszy i masz szansę, że ktoś będzie chciał sam z siebie skorzystać z Twoich usług.
Dziel się swoją wiedzą. I to też łączy się z poprzednim punktem. Jeżeli masz bloga, masz Instagram, masz Facebook, masz na przykład grupę na Facebooku, czy też prowadzisz newsletter i dzielisz tam się swoją wiedzą, pokazujesz, jak można fajnie zadbać o treści na swojej stronie, czy tak jak ja na przykład na blogu pokazuję, jak zostać copywriterem i pokazuję to w tym kursie i uczę tego w newsletterze, no to niech jedna osoba, której się to bardzo spodoba, powie o tym kolejnej osobie i ona kolejnej i kolejnej i mamy taki efekt domina, że coraz więcej osób po prostu o tobie słyszy. Jeżeli, oczywiście większość copywriterów to będą taki, tacy anonimowi, że tak powiem, copywriterzy, którzy po prostu sami szukają zleceń albo właśnie mają gdzieś zlecenia z polecenia. E, natomiast myślę, że dużą szansą dla Ciebie będzie coś takiego, kiedy Ty e, sam zadbasz o to, żeby, żeby inni e, o Tobie usłyszeli. No a jak zadbać o to, jeżeli nie dzieleniem się swoją wiedzą? To jest jedna chyba z najlepszych metod. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tę dzisiejszą lekcję i widzimy się w kolejnej.